Cześć, dziś w szybkiej recenzji pokażę Wam figurkę jednej z postaci z komiksu Spawn, The Violator. Słuchajcie, chciałem sobie wygooglować, co to znaczy, ponieważ nie znam każdego słówka po angielsku i The Violator, czyli po angielsku,
Gwałciciel.
czyli może być dzisiaj naprawdę ciekawie. Także zobaczmy sobie figurkę. Dobra, słuchajcie, zaczniemy sobie od pudełka. Jest to figurka od McFarlane'a w skali 1 do 8. Także naprawdę spora figurka. I co? Mamy tutaj wielkie okno, przez które widzimy naszą figurkę. W środku nie mamy żadnych dodatkowych akcesorii, także jest tylko ona, ale za to bardzo fajnie wyeksponowana. Tutaj gdzieś na dole mamy logo Spawn, mamy nazwę figurki. Z boku mamy taki komiksowy wizerunek naszej postaci. Z drugiej strony mamy zdjęcie naszej figurki zbliżone na pysk. I z tyłu mamy, słuchajcie, zdjęcie już naszej figurki w całej okazałości. Do tego na górze mamy logo Spawn, mamy nazwę figurki i tutaj informację, że mamy 22 punkty ruchu. Przyjrzyjcie się z bliska. Tak to wygląda. A teraz zajrzyjmy sobie do środka. W komiksach o Spawnie The Violator to najstarszy i najpotężniejszy demon służący władcy piekieł. Na ziemi ukrywa się pod postacią klauna. Zwykle ta postać była taka szczuplejsza. Tutaj jest prawdopodobnie z jakiejś specjalnej edycji tego komiksu. Szczerze nie znam tej serii za dobrze, znam tylko kilka postaci, głównie właśnie postać Spawna. Zrobiłem taki drobny research, jeśli mówię źle, to oczywiście mnie poprawcie. Spójrzmy na figurkę z bliska, jest to wersja zakrwawiona. Możemy zobaczyć, że ma sporo krwi właśnie tutaj na rogach, na dłoniach i jeszcze w kilku miejscach. Jeśli chodzi o rzeźbę i ilość detali, to McFarlane tutaj naprawdę wykonał znakomitą robotę. Tekstura skóry, te wszystkie, nie wiem, łuski, kolce, rogi, pazury i zęby, to wszystko jest wyrzeźbione naprawdę bardzo fajnie. Na wszystkim możemy znaleźć jakieś detale. Spójrzmy z bliska na głowę tego demona. Zobaczmy, jak wiele tutaj ma tych zębów. Każdy jest inny. Spójrzmy, jak długa jest ta szczęka. Ona się zresztą zamyka i otwiera. Nawet oczy mają jakąś taką owadzią teksturę i tych tekstur na całym ciele znajdziemy naprawdę całe mnóstwo. Malowanie też jest wykonane bardzo dobrze. Mamy kilka odcieni na skórze. I co najważniejsze, spójrzcie, jak dobrze namalowana jest właśnie ta krew. Przypatrzcie się na rogi, tutaj na łapy i na uda.
Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Spójrzmy teraz na punkty ruchu, bo wbrew pozorom jest ich tutaj naprawdę całkiem sporo. Głowa nam się nie rusza, siedzi sztywno jako element tułowia. Mamy ruchomą szczękę, ale to już Wam pokazywałem przed chwilą. Obie ręce zrobią pełny obrót. Nie mamy ruchu w bicepsie, natomiast mamy zgięcie w łokciu oraz taki ruch skrętny, więc jest to takie ciekawe rozwiązanie. W nadgarstkach również mamy zgięcie i obrót. Jeśli chodzi o nogi, to oczywiście przód i tył, jakiś taki lekki szpagacik. Następnie mamy zgięcie w kolanach, mamy zgięcie w kolejnym stawie oraz w stopie. I w stopie mamy taki ruch skrętny. A no i oczywiście tors nam się trochę rusza i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o punkty ruchu, także nie jest źle. Słuchajcie, przyszedł czas na ocenę. Figurka jest wykonana naprawdę przyzwoicie. Design tej postaci kojarzy mi się z takimi demonami, które pojawiały się gdzieś tam w filmach w latach 80. Myślę, że w Pogromcach Duchów świetnie by się taka postać odnalazła. Tak więc dajmy 7 punktów. Uważam, że to naprawdę solidna figurka, ma fajne gabaryty, ładne malowanie, więc czemu nie? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do zobaczenia ponownie na naszym kanale. Będzie sporo zmian, ale opowiem Wam o tym przy najbliższej okazji. Cześć!